Poziom trzydziesty ósmy to trzydziesty dziewiąty poziom Backroomów. Jest to połączenie wszystkich poziomów pomiędzy poziomem zero a poziomem trzydziestym siódmym. Opis. Poziom trzydziesty ósmy jest połączeniem wszystkich zwykłych poziomów, które znajdują się poniżej poziomu trzydziestego ósmego. Uważa się, że jest to punkt, w którym wszystkie poziomy od poziomu zero do poziomu trzydziestego siódmego zlewają się ze sobą. Przyczyną tego jest fakt, że poszczególne poziomy w backroomach nie mają określonej struktury, co oznacza, że kiedy poziomy zawijają się na siebie, tworząc wejścia i wyjścia, niektóre z nich nakładają się na siebie i istnieją w jednym połączonym obszarze. Poza fizycznymi właściwościami poprzednich poziomów, poziom trzydziesty ósmy posiada również niektóre z tych samych efektów, co wszystkie poprzednie poziomy. Należą do nich intensywna ciemność występująca na poziomie szóstym, intensywna pleśń występująca na poziomie dwudziestym ósmym oraz zgnilizna występująca w zewnętrznych częściach poziomu trzydziestego trzeciego. Poziom trzydziesty ósmy składa się z dwóch obszarów. Obszary te nie są zdefiniowane, a w obrębie tego poziomu jest ich dość sporo. Obszary, o których mowa, to wnętrza i zewnętrze. Wnętrze. Wnętrze to ogólne określenie wszystkich miejsc, które znajdują się w obszarach, które nie są zawarte w sandboxie. Są one najczęściej spotykane na poziomie trzydziestym ósmym i najprawdopodobniej będą pierwszym obszarem, do którego trafisz, podróżując tutaj. Ze względu na przeniesienie efektu z poziomu dwunastego na poziom trzydziesty ósmy, zrobienie zdjęcia tych obszarów jest praktycznie niemożliwe. Do tej pory udało się zrobić tylko dwa zdjęcia poziomu trzydziestego ósmego, które nie uległy uszkodzeniu lub zniekształceniu. Pomimo pozornie przypadkowego układu poziomów, które się przecinają, zauważono następujące prawidłowości. Co się z czym łączy i jakie aspekty poziomu wchodzą w skład ostatecznej geometrii. Korelacje z poprzednimi poziomami. Ogólny układ pomieszczeń na poziomie zero. Migoczące światła na poziomie pierwszym. Zamknięte drzwi i rury na poziomie dwa. Metalowe bramy i mocne Wi-Fi na poziomie trzecim. Okna na poziomie czwartym. Wystrój poziomu piątego. Ogromna ciemność na poziomie szóstym. Efekty grawitacyjne, jakie wywołuje pierwsze pomieszczenie na poziomie siódmym. Stalaktyty przypominające poziom ósmy. Właściwości zepsucia obrazu z poziomu dwunastego. Duża liczba pięter na poziomie trzynastym. Poziom trzydziesty ósmy ma ten sam zapach pizzy i napojów gazowanych co poziom trzydziesty pierwszy. Poziom trzydziesty ósmy zacznie się rozpadać, im dalej będziesz go eksplorował, podobnie jak poziom trzydziesty trzeci. Cienkie, ceglane przestrzenie, które przypominają kanały poziomu trzydziestego czwartego, skażone jaskinie z poziomu trzydziestego szóstego.
Zewnętrzne. Zewnętrzne to określenie dla wszystkich obszarów poziomu trzydziestego ósmego, które znajdują się na zewnątrz. Obszary te są o wiele rzadsze, ponieważ pomiędzy poziomem zero a trzydziestym siódmym jest mniej poziomów zewnętrznych. Mimo to zidentyfikowano i udokumentowano korelację między tym, jak poziomy łączą się i zderzają ze sobą. Korelacje z zewnętrznymi poziomami. Domy podobne do tych, które można znaleźć na poziomie dziewiątym, choć w środku zawsze będą nieumeblowane. Podłogi w zewnątrz często pokryte są uprawami pszenicy, podobnie jak pola pszenicy na poziomie dziesiątym. Pasywne twarze wędrują po tym terenie, tak jak na poziomie jedenastym. Niezapomniany raj na poziomie czternastym. Co jakiś czas na poziomie trzydziestym ósmym następuje całkowita zmiana struktury, podobny schemat do poziomu szesnastego. Od czasu do czasu można znaleźć i dostać się do małych kamiennych ruin, które przypominają kip poziomu dwudziestego ósmego. Często można zobaczyć zniekształcone wielkie góry i osady, takie jak na poziomie dwudziestym dziewiątym. Często widuje się wyspy podobne do tych, które znajdują się w fałszywym krajobrazie poziomu trzydziestego, a także pogłoski, że niektóre z rodzimych istot tego poziomu są obecne również na poziomie trzydziestym ósmym. Szkielety często wiszą na drzewach i innych przedmiotach na poziomie trzydziestym ósmym, podobnie jak na drzewach na poziomie trzydziestym drugim. Samochody widziane na poziomie trzydziestym piątym można zauważyć na poziomie trzydziestym ósmym. Niebo często zmienia kolor na fioletowy, zielony i niebieski, podobnie jak na poziomie trzydziestym siódmym. Jednak przez większość czasu niebo na tym poziomie będzie nieestetyczną mieszanką wszystkich trzech wyżej wymienionych kolorów. Bazy, placówki i społeczności. Dawna placówka B N T G, Kupiec. Kiedy poziom trzydziesty ósmy został odkryty, B N T G próbowało stworzyć i utrzymać placówkę. Jej celem było rozdawanie wody migdałowej i innych zapasów, na przykład paluszków, wędrowcom. Placówka została jednak porzucona. Stało się tak z powodu niestabilności poziomu trzydziestego ósmego i ciągłych ataków istot. Wejścia i wyjścia. Wejścia. Na poziom trzydziesty ósmy można wejść, wędrując po poziomach od zera do trzydziestego siódmego. Podczas wędrówki można zauważyć, że krajobraz zmienia się i staje się bardziej chaotyczny i ogólnie wypełniony przeplatającymi się i sprzecznymi wzorcami. Istnieje też szansa, że wędrując w ten sposób trafisz na poziom minus zero. Wyjścia. Wyjście z poziomu trzydziestego ósmego jest funkcjonalnie identyczne z wejściem na poziom, przy czym podczas przechodzenia można zauważyć, że otoczenie zaczyna się zmieniać i przybierać bardziej stabilną formę.
W zależności od tego, w jakiej części poziomu trzydziestego ósmego dana osoba się znajduje, poziom, na którym się znajdzie, może się różnić. Jeśli znajduje się na zewnątrz, wyjdzie na każdy poziom, który znajduje się w sekcji na zewnątrz. Jeżeli znajduje się we wnętrzu, wyjdzie na dowolny poziom, który składa się z dowolnej liczby pomieszczeń. Jeżeli ktoś potrafi się wspinać lub korzystać z kolejki górskiej na zewnątrz, jest niewielka szansa, że uda mu się wyskoczyć nocą ze skyboxa i wyjść na niebieski kanał. Jeżeli ten film wam się spodobał, zostawcie łapkę i subskrypcję oraz komentarz, bo dla was to niewiele, a kanałowi daje ogromnego boosta. Jeżeli chcecie dołączyć do naszej społeczności na Discordzie, gdzie możemy pogadać albo pograć, zapraszam was do linku w opisie. Tak samo jeżeli chcecie wpaść na TikToka, tam również znajdziecie link. Jeżeli chcecie też pomóc inaczej mojemu kanałowi niż tylko przez suba i łapkę, odpaliłem wspieranie, link w opisie, zapraszam was serdecznie, macie fajne bonusy. A teraz nie zatrzymuję was, moi wędrowcy, i do usłyszenia w kolejnym raporcie.